Cześć, witaj w przestrzeni Free Polish Spirit. Jeśli słuchasz tego podcastu pod koniec roku, to nie przypadek. To jest moment domykania, nie rozliczania się, moment odpuszczania, nieoceniania. Jeśli możesz, usiądź wygodnie i połóż jedną dłoń na sercu, drugą na brzuchu. Weźmy razem 3 spokojne oddechy. Wdech i wydech. Wdech, wydech. Wdech i wydech. Bez pośpiechu, bez powinnam, muszę, jeszcze tylko. Koniec roku bardzo często uruchamia w nas napięcie. Podsumowania, checklisty, porównania. Nie zrobiłam wystarczająco dużo. Mogłam bardziej, inni są dalej. I chcę Ci dziś powiedzieć jedno bardzo ważne zdanie. Twoje życie to nie jest projekt do zaliczenia. Nie przyszłaś tu po to, żeby mieć idealny wynik. Przyszłaś tu po to, żeby doświadczać, czuć, uczyć się, wzrastać. Często właśnie przez to, co nie wyszło. Czasami największa lekcja roku nie wydarza się w tym, co zrobiłyśmy, ale w tym, czego nie dałyśmy rady udźwignąć. I odczarujmy tutaj jedno słowo. Odpuszczanie. Odpuszczanie nie oznacza, że się poddałaś, że byłaś słaba, że zmarnowałaś czas. Odpuszczanie bardzo często oznacza, że przestałaś się łamać, że dopasowałaś się do oczekiwań, że zauważyłaś swoje granice, że wybrałaś siebie. I tak, czasami w odpuszczaniu jest złość, czasami jest żal, czasami są porównania. To normalne. Nie musisz być zen, żeby być w procesie. Poczucie winy to jedna z tych najcięższych emocji, jakie nosimy, bo ono nie tylko boli, ale i zatrzymuje. I to powinnam była, gdybym tylko, inne kobiety potrafią. Zatrzymajmy się tu na chwilę. Poczucie winy bardzo często nie wynika z prawdy, tylko z nierealnych oczekiwań, które na siebie nałożyłyśmy. Zapytaj siebie, czy ja naprawdę mogłam więcej, czy po prostu nie miałam wtedy więcej zasobów. Bo brak zasobów to nie wada, to informacja, zmiana perspektywy, lekcja zamiast oceny. Jedna z największych praktyk, jaką możesz zrobić na koniec roku, to właśnie to, zmiana narracji. Zamiast to mi nie wyszło, spróbuj, czego mnie to nauczyło. Nie po to, żeby się usprawiedliwiać, ale po to, żeby zabrać mądrość, a zostawić ciężar.
Przykładem może być relacja, która się rozpadła. Czego nauczyła cię o twoich granicach? Projekt, który nie wypalił. Czego nauczył cię o tempie, o presji, o potrzebach? Momenty stagnacji. Czego nauczyły cię o odpoczynku? Każde doświadczenie, nawet to bolesne, coś w tobie rozwinęło. Nawet jeśli tego jeszcze nie widzisz. Przejdźmy przez praktyczne tipy na odpuszczanie, takiego do codziennego życia. Zatrzymaj spiralę powinnam. Gdy pojawia się myśl powinnam była, zamień ją na wtedy zrobiłam najlepiej jak potrafiłam. To nie afirmacja na siłę, to fakt. Odpuszczanie w ciele. Odpuszczanie nie dzieje się tylko w głowie. Zadaj sobie pytanie, gdzie w ciele trzymam ten ciężar. Oddychaj do tego miejsca. Bez naprawiania. Po prostu oddech. Przestań porównywać środek swojej drogi z czyimś efektem. To, co widzisz u innych, to często finał. Ty jesteś w procesie i proces też jest święty. Rytuał odpuszczania na koniec roku, taki prosty, ale głęboki. Jeśli możesz, zrób go dziś lub w najbliższych dniach. Co potrzebujesz? Kartkę, coś do pisania i chwilę ciszy. W pierwszym kroku napisz wszystko, co ci nie wyszło i wszystko, co cię boli. Ciągnie się za tobą, nadal wzbudza złość, żałość. Bez cenzury. W kroku drugim przeczytaj to na głos i powiedz: widzę cię, dziękuję za lekcję, nie muszę już tego nieść. Ostatni krok to jest zadanie sobie pytania. Co z tego doświadczenia zostaje ze mną jako mądrość? Zapisz jedno zdanie. Resztę możesz podrzeć, spalić, zamknąć w kopercie. Symbol może mieć znaczenie. A teraz żegnam się z Tobą na ten moment. Życzę Ci jak najwięcej miłości, tej, którą dajesz innym i tej, którą pozwalasz przyjąć do siebie. I pamiętaj, nie musisz być gotowa na obecny rok. Wystarczy, że będziesz obecna. Teraz zapraszam Cię do afirmacji. Możesz je powtarzać w myślach albo na głos. Możesz do nich wracać, kiedy tylko poczujesz taką potrzebę. Pozwalam sobie odpuścić to, co już mi nie służy. Nie potrzebuję poczucia winy, by się rozwijać. Każde doświadczenie było częścią mojego wzrostu. Jestem dokładnie tam, gdzie mam być. Wybieram łagodność wobec siebie.
Zamykam ten rok z wdzięcznością i spokojem. Otwieram się na więcej miłości, lekkości i zaufania.